Grypa jest sezonową infekcją wirusową, która może powodować liczne powikłania, szczególnie u kobiet w ciąży. Każdego roku na przełomie sierpnia i września w aptekach dostępne są aktualne szczepionki przeciwko grypie. Szczepionka zawiera inaktywowane cząstki wirusa, które powodują wytworzenie odporności na infekcję u osoby zaszczepionej. Szczepionka jest bardzo bezpieczna. Może być stosowana przez kobiety w trakcie ciąży, niezależnie od czasu jej trwania, oraz przez kobiety starające się o ciążę. Grypa w ciąży może powodować bardzo liczne powikłania, na przykład poronienia, zagrażające porody przedwczesne, obumarcie wewnątrzmaciczne płodu, śmierć matki lub dziecka po porodzie. Dlatego też tak ważna jest profilaktyka i szczepienie przeciwko grypie. Warto wiedzieć, że szczepionka jest bezpłatna dla kobiet w ciąży, dzieci do osiemnastego roku życia oraz seniorów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia.